Witam. Na rynku mamy dwa rodzaje regulatorów do paneli słonecznych. Chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak działają takie regulatory. Zacznijmy od tego, czym jest sam regulator. Regulator ładowania to urządzenie, które ma połączyć nasz panel fotowoltaiczny z akumulatorem i zapewnić mu optymalne warunki ładowania oraz zabezpieczyć go przed przeładowaniem. Na rynku mamy dostępne dwa rodzaje regulatorów: MPPT i PWM. PWM to taki regulator, który obniża nam napięcie panela i dostosowuje go do napięcia w akumulatorze. Regulator taki obcina nam moc na pewno z paneli oraz bardzo słabo radzi sobie w pochmurną pogodę. Jeśli posiadamy panel 31 V o natężeniu, który daje nam natężenie 10 A, to ten regulator obetnie napięcie do napięcia w akumulatorze, czyli to będzie około 12 V, a natężenie pozostawi bez zmian, czyli będzie to około 10 A. Regulator MPPT pozwala na uzyskanie pełnej mocy z naszych paneli. Kolejną zaletą jest punkt śledzenia mocy. Regulator wyszukuje sobie ten punkt i potrafi wydobyć z naszego panelu do 30% więcej mocy niż regulatory PWM. Regulator MPPT obniża nam napięcie do napięcia akumulatora, ale wyszukuje maksymalny współczynnik mocy i dzięki temu mnoży moc razy współczynnik, dając maksymalną wydajność. Do naszego regulatora mamy podpięty zasilacz. Zasilacz daje nam napięcie 31 V o natężeniu około 5 A. Z tego regulatora do akumulatora dochodzi prąd o napięciu 14,9 V o natężeniu, tak jak widać, około 10 A.
Teraz chciałbym Wam pokazać, jakby działał regulator PWM. Podłączając tutaj zamiast tego regulatora regulator PWM i gdybyśmy podali napięcie 31 V o natężeniu około 5 A, to do akumulatora taki regulator PWM podałby nam 14,9 V i o natężeniu tylko około 5 A.